Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do recenzji, no jakby nie patrzeć, gamingowego smartfona ROG Phone 2 Strix Edition. No i zapraszam Was również przy okazji do konkursu, gdzie do wygrania są właśnie słuchawki ROG. Do konkursu przejdziemy sobie na końcu, zerknijmy na pudełko ROG Phone 2 Strix Edition, również wygląda bardzo fajnie, tak oczywiście nawiązuje do ROG, tak to powinno się wymawiać, natomiast wyciągane jest w ten sposób, podzielone na takie trzy komory, w tej był telefon. Tutaj mamy ten układ chłodzenia aktywny z wentylatorem, do tego przejdziemy sobie za chwilę. No i na samym końcu mamy pudełko, w której znajduje się reszta akcesoriów, a mianowicie po pierwsze ładowarka 30W i tutaj kabel jest USB-C, USB-C, więc bardzo szybka ładowarka, zaraz do tego przejdziemy. Takie podstawowe słuchawki niestety. No i mamy również taki case, taki no nie półprzezroczysty, tylko właściwie taki podziurkowany, który chroni urządzenie w pewien sposób, ale też nadaje z drugiej strony takiego specjalnego charakteru. Na pewno chroni, jeżeli chodzi o odkładanie telefonu, ale nie do końca zawsze, jeżeli chodzi o ewentualne gdzieś tam upadki. Ale myślę, że zestaw tak czy siak bardzo fajny, szczególnie dla fanów gamingu. Przejdźmy już do samego telefonu. Oczywiście akcenty są mocno gamingowe jakby z każdej strony telefonu, natomiast jest to smartfon, który jest dość szeroki, ciężko się go chwyta jedną ręką, można ściskać. Niestety jest również dość ciężki, 240 gramów, 9,5 mm grubości, więc nie jest to smartfon taki typowy, powiedzmy, dla osób, które chcą mieć jak najcieńsze urządzenie, które będzie niezauważalne praktycznie. Wręcz odwrotnie, ROG 2 Strix Edition chce być bardzo zauważalne ze względu na LEDy, które się znajdują z tyłu, na specjalne przetłoczenia, wzory. Ogólnie wygląda to bardzo ładnie i muszę powiedzieć, że na początku bałem się, że smartfon będzie zbyt bardzo taki wyzywający, kuszący, natomiast jest to w miarę takie stonowane i nie wygląda aż tak krzykliwie, chociaż oczywiście daleko mu do smartfona takiego zupełnie klasycznego. Jeżeli chodzi o konstrukcję, rama jest oczywiście aluminiowa, mamy dwie tafle szkła, nie było podane jeżeli chodzi o tył, ale podejrzewam, że również jest to Gorilla Glass szóstej generacji, tak samo jak z przodu. Po prawej stronie mamy dwa przyciski, jeden do zasilania, drugi przycisk do regulacji głośności, dwuklik, dobrze spasowane, nic tutaj nie lata, jest również mikrofon, który po prostu zbiera dźwięk z otoczenia. Mamy również tutaj dwa takie miejsca, które są oznaczone specjalnymi wzorami, są to tak zwane Air Trigger i głównie chodzi o to, że po prostu możemy to skonfigurować do grania, można tego dotykać i są to takie przyciski dodatkowe, dotykowe. Sama ramka również wykrywa siłę nacisku, można włączyć albo szybko latarkę, jeżeli chcemy, jednym jakby ściśnięciem, albo dłuższym ten tryb X, gdzie podkręcane są zegary i wtedy też mamy dodatkowe logo świecące, chociaż można to inaczej skonfigurować, do tego przejdziemy sobie później, więc tą ramkę można również ściskać. Po lewej stronie mamy slot na dwie karty nano SIM, niestety microSD nie można włożyć, czyli pamięci nie można rozbudować, jest jej 128 GB, więc wydaje mi się, że wystarczająco dużo. Po lewej stronie mamy gumkę, która zaślepia jakby dwa porty USB-C. Jest to specjalnie dedykowany port, ten taki podwójny do zasilania właśnie tego naszego wentylatorka, który możemy sobie założyć podczas grania, ale nie tylko. Zwracam uwagę, że ta gumka, no jak ją wyjmiemy, to ona nie ma żadnej zaślepki, więc trzeba ją gdzieś sobie schować, można to łatwo zgubić, zwracajcie na to uwagę. Natomiast te porty, przynajmniej jeden z nich nie jest dedykowany do zasilania, było to dość mocno informowane na naklejkach na telefonie. Ja się nie odważyłem do drugiego portu podłączyć bezpośrednio ładowarki, natomiast jest przelotka bezpośrednio w tym urządzeniu, które podłączamy sobie właśnie do chłodzenia z wentylatorem i tam można USB-C podłączyć, żeby ładować sobie urządzenie podczas grania, więc jak najbardziej ok, ale bezpośrednio się nie odważyłem jednak tego podłączyć. Górna krawędź to tylko przejście antenowe i mikrofon do redukcji szumów. Na dolnej krawędzi natomiast mamy złącze słuchawkowe i to bardzo fajnie, bo urządzenie rzeczywiście gra rewelacyjne. Jest tutaj DAC 24-bitowy. Wydaje mi się, że smartfon na słuchawkach gra naprawdę mocno ponad przeciętną. Myślę, że to jest taka topowa półka. Mnie się osobiście bardzo podobało. Oczywiście zależy to wszystko od słuchawek, które mamy, natomiast ogólnie dźwiękowo jest naprawdę świetnie, bo mamy również dwa głośniki, które grają w naszą stronę stereo. Właściwie no w żadnej konfiguracji nie jesteśmy ich w stanie jednego i drugiego tak zasłonić w zupełności. Są bardzo donośne, grają bardzo czysto, ten dźwięk jest naprawdę świetny. Są dwa inteligentne wzmacniacze i ten dźwięk rzeczywiście jest naprawdę bardzo dobry, jak na taki po prostu smartfonowy dźwięk. Jest nawet trochę basu. Myślę, że ogólnie audio naprawdę wypada w ROG Phone 2 Strix Edition ponad przeciętną. Na dolnej krawędzi natomiast mamy USB typu C, bateria 6000 mAh, tutaj jest 30W ładowarka, jak mówiłem, godzina 5, godzina 10 do pełna, raczej godzina 5. No i czasy rozładowywania od 6, 7, 8, 9, nawet do 11 godzin na ekranie to są świetne wyniki, mając na uwadze, że to jest jednak cały czas ekran 120 Hz, bo ja tak go testowałem, jest możliwość oczywiście zmniejszenia tego i pewno wyciągnięcia jeszcze lepszych wyników, natomiast testowałem go w takiej maksymalnej konfiguracji, więc cały czas miałem włączone 120 Hz, więc te wyniki są naprawdę rewelacyjne. Bardzo ciężko w jeden dzień rozładować ROG Phone'a, na ogół to są takie dwa średnio intensywne dni, czasami do trzech, nawet w weekend, jeżeli będziemy mniej sięgać po urządzenie. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Z tyłu natomiast ta powierzchnia jest zakrzywiona delikatnie, taka kolorystycznie jest szara. Oczywiście mamy logo kolorowe ROG, które można konfigurować właściwie jak chcemy i tutaj wspomnę o tym, że może się to świecić cały czas, może się świecić wtedy, kiedy jest ekran wyłączony, może się świecić w tym i w tym przypadku, może również dodatkowo się świecić, jeżeli przyjdzie jakieś powiadomienie, można to skonfigurować, więc dla każdej aplikacji możemy dobrać inny kolor. Jest możliwość również skonfigurowania, żeby świeciło się to tylko w grach, albo tylko w muzyce, albo i w tym, i w tym. Konfiguracja jest naprawdę jakby dowolna, tak na dobrą sprawę, więc możemy z tego korzystać wtedy, kiedy chcemy, jak chcemy i w jakich kolorach chcemy. Myślę, że bardzo ciekawe, jeżeli ktoś nie jest zainteresowany podświetlonym logo, można je na stałe wyłączyć. Oprócz tego mamy dwa aparaty, które delikatnie wystają, może milimetr, może półtora, w takim asymetrycznym ułożeniu. Mamy aparat 48 megapikseli, oczywiście te zdjęcia są skalowane do 12 megapikseli ze światłem 1.8. Drugi aparat to jest 13 megapikseli, 125 stopni. Mamy podwójną diodę doświetlającą, dwukolorową. Jest również jakby takie przetłoczenie, gdzie powinno powietrze wychodzić w momencie, kiedy powiedzmy urządzenie troszkę bardziej się nagrzewa. To chyba jest aluminiowe, chociaż mam wrażenie, że gdzieś tam również trochę plastikowe. Ciężko powiedzieć, ale ogólnie jakby całość złożona jest naprawdę świetnie. No i te takie jakby wzorki, które są również, one się błyszczą w zależności od tego, jak słońce na nie pada, więc powodują taki efekt tęczy. No, prezentuje się to naprawdę mega fajnie. No i przejdźmy sobie teraz do ekranu. Jest to oczywiście AMOLED 6,59 cala, 19,5 do 9, 2340 na 1080 pikseli, 120 Hz z obsługą HDR-u i producent chwali się, że jest to taki podwójny HDR, w sensie i do filmów, jak na przykład na Netflixie, czy na YouTubie, czy w innych aplikacjach, które są zgodne, ale również do gier, które to obsługują. I co do ekranu jest świetny, moje jedyne zastrzeżenie to jest jasność minimalna, jest za wysoka. Chciałbym, żeby była niższa, szczególnie w takich no, totalnych egipskich ciemnościach. Za jasny jest ekran i trochę niekomfortowo się ogląda filmy, ale jasność maksymalna powyżej 600 nitów, więc bardzo dobrze. Kontrast nieskończony, czerń rewelacyjna, więc wygląda to świetnie. No i 120 Hz, oczywiście można zejść na 90 lub 60, ja mam włączony cały czas 120 Hz, odpowiednia ikonka się świeci u góry, również jak przełączymy się na 90 Hz. Jest to mega, mega płynne, lepiej niż w OnePlusie 7 Pro. No wygląda po prostu to rewelacyjnie, wszystkie animacje są naprawdę bardzo, bardzo ładne, nie ma żadnego szarpania, niczego. Urządzenie jest bardzo wydajne, więc w tym zakresie nie ma żadnych problemów. No i przyznam szczerze, że powracanie z tego telefonu do każdego innego, który ma ekran 60 Hz, zawsze będzie to bardzo bolało, bo jednak wydaje się to na takich urządzeniach, które są wydajne i mają właśnie bardzo płynne wyświetlacze, jeszcze bardziej płynne niż zwykle. Co do zagospodarowania przestrzeni, to ramki po lewej, po prawej są no, widoczne, nie są jakieś bardzo, bardzo małe. U góry i na dole są symetryczne i również są zauważalne. Oczywiście z grillami, bo mamy tutaj głośniki stereo, jest również tutaj ten górny głośnik do rozmów. Zmieścił się również tutaj aparat 24 megapiksele do selfie, jest również dioda powiadomień. Zwrócę uwagę, że sam ekran ma Always on Display, natomiast jest tylko kilka tych scenariuszy do konfiguracji, tych ekranów, które będą się cały czas wyświetlały, to raz. Po drugie jest tam tylko kilka informacji odnośnie powiadomień i telefonów, więc nie ma ikonek ze wszystkich aplikacji, niestety, no ale jak mówiłem, jest dioda powiadomień. No i mamy skaner odcisków palców, który jest w ekranie, jest wystarczająco szybki, może nie najszybszy na rynku, ale działa wystarczająco I szybko do takiego codziennego użytkowania. Przejdźmy do specyfikacji. Mamy Snapa 855, Adreno 640, 8 GB pamięci RAM i 128 GB pamięci wbudowanej. Smartfon działa ultra, ultra płynnie i oczywiście jest to też spowodowane i samą specyfikacją, ale również tym, że ekran jest 120 Hz, więc mamy wrażenie, że jest to jeszcze bardziej płynne. W codziennym użytkowaniu smartfon radzi sobie naprawdę świetnie, natomiast zwracam uwagę, że w trybie X jest również możliwość jakby podkręcenia i procesora, i układu graficznego o jakieś tam megaherce, możecie to zobaczyć na ekranie. W związku z tym urządzenie się też bardziej nagrzewa. Nagrzewa się, ale nie do tego stopnia, żeby było jakoś niekomfortowe w takim codziennym użytkowaniu, czy też w graniu. Nawet jeżeli miałem rozgrywkę taką dwugodzinną, powiedzmy w Call of Duty, urządzenie nie nagrzało się do tego stopnia, żeby parzyło jakby z tyłu na obudowie. Robiło się delikatnie ciepłe, ale nic, co by jakoś bardzo mocno przeszkadzało. Więc podczas codziennego użytkowania praktycznie nieodczuwalne to jest, a jeżeli chodzi o granie, no to urządzenie robi się delikatnie ciepłe, ale również to jakoś specjalnie nie przeszkadza. Natomiast możemy podłączyć sobie ten dodatkowy moduł, który no raz, że jest z trybem automatycznym, więc automatycznie jakby dopasowuje prędkość wentylatora. I na ogół on jest gdzieś tam w tym przedziale niskim. Jeżeli temperatura podniesie się trochę wyżej, to wskakuje gdzieś na połowę. Nigdy nie zdarzyło mi się, żeby było na maksymalnych ustawieniach. Na maksymalnych ustawieniach wentylator jest dość głośny i tak na dobrą sprawę ciężko zweryfikować, na ile wpływa na samo urządzenie ten układ chłodzenia, bo on na pewno chłodzi nasze ręce w momencie, kiedy trzymamy telefon i trzymamy z tym podpiętym układem. W momencie, kiedy jest włączony ten wentylator, czujemy, że to powietrze po prostu jakby chłodzi nasze dłonie i to na pewno jest fajny efekt, szczególnie jeżeli komuś ręce mogą się spocić podczas jakiejś tam bardzo wymagającej rozgrywki. Natomiast na ile chłodzi to samo urządzenie, ciężko powiedzieć. Odpaliłem dwa razy Antutu w tym samym scenariuszu i patrzyłem, jak temperatura spada właśnie z układem chłodzenia dodatkowym i bez niego. Różnica była, że może w 5 minut szybciej się schłodził do tej takiej bazowej temperatury, więc nie jakaś ogromna. Również podczas grania nie zauważyłem, żeby temperatury były jakoś dużo wyższe z układem chłodzenia lub bez, może 1-2 stopień. To jest też kwestia błędu jakby pomiarowego. Natomiast na pewno pomaga zatrzymywać tą temperaturę nieco niżej, więc jeżeli ktoś na przykład chce grać cały dzień albo cały wieczór, to takie akcesorium mu się bezsprzecznie przyda. Tym bardziej, że można podłączyć sobie tam ładowarkę i słuchawki i wtedy kable są prowadzone tutaj dołem, no tak jak jest to zamontowane, a nie gdzieś od boku i nie będzie to specjalnie wtedy przeszkadzało, więc to jest dodatkowy atut tego rozwiązania. Natomiast przejdźmy sobie do tego trybu X i oczywiście w momencie, kiedy go sobie włączymy, to raz, że są wszystkie zegary jakby przetaktowane trochę wyżej, dwa, że ikonki się zmieniają, są trochę bardziej czerwone, tapeta również. Zaczyna się z tyłu dziać trochę więcej, bo to logo się podświetla. Natomiast możemy przejść sobie też do trybu Armoury Crate i ten tryb, który się tak dość efektownie włącza, powoduje, że razem mamy naszą bibliotekę gier, gdzie możemy śledzić, jak długo graliśmy w którą grę. Druga rzecz to możemy sprawdzać, jak bardzo podkręcony jest nasz procesor. Tam możemy włączyć sobie ten tryb X lub też go wyłączyć.
Jest również Ginger, gdzie możemy zarządzać grami, możemy robić listy połączeń, więc no to, co znamy bardzo dobrze z innych telefonów, trochę jest to i bardziej rozbudowane, czyli i nagrywanie samej rozgrywki, ale dwa również wyciszanie na przykład połączeń wiadomości, żeby nam nie przeszkadzały podczas rozgrywki, szczególnie jeżeli ona jest multiplayerowa jak w Call of Duty, to jest bardzo przydatne, często z tego korzystałem. Są oczywiście Air Triggers, czyli te przyciski u góry, to są jako takie L1, L2, które można skonfigurować w odpowiednich grach, więc nie wszędzie, ale tam gdzie się da, to można sobie spokojnie przypiąć i tam na przykład oglądanie się do tyłu, czy też nie wiem, gaz albo hamulec, no jak dowolnie chcemy, więc są to po prostu takie dodatkowe przyciski, które mamy na obudowie. Jest możliwość konfiguracji prędkości wentylatora i sterowania tego albo automatycznie, albo manualnie, jeżeli mamy podłączony ten nasz zestaw. Jest możliwość sterowania oświetleniem systemowym, czyli tym logiem ROG, które jest z tyłu, ale również jeżeli mamy podłączony ten wentylator i on zasłania jakby to logo, to on się również pojawia wtedy na tym elemencie i tam można go też sterować. Można to synchronizować, jak mówiłem wcześniej, i z grami, z muzyką, więc zabawy jest tutaj co niemiara. I ogólnie jak się spisuje ROG Phone 2 Strix Edition, no ja powiem szczerze, ja nie zauważyłem żadnych problemów, żadnych spadków, działa to mega płynnie. Ciężko oczywiście powiedzieć, które gry wspierają 120 Hz, które nie, ale taka kombinacja z topową specyfikacją, no prawie, bo to nie jest Snapdragon 855 z plusem, ale dzięki temu jest to urządzenie też trochę tańsze niż ten podstawowy ROG Phone 2. Jakby oferuje, że mamy naprawdę mega duże doznania płynące z rozgrywki. Nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o płynność. Infinite Flight miałem na pełnych ustawieniach i Call of Duty na pełnych ustawieniach z anti-aliasingiem, ze wszystkim. Wszystko działa naprawdę mega, mega płynnie. Więc jeżeli ktoś jest mocno nakierowany stricte na granie i uwielbia w ten sposób jakby spędzać czas, i nie chce mieć, albo nie ma konsoli, albo ma, ale uwielbia również grać mobilnie, to myślę, że to jest jedno z najlepszych urządzeń, no bo mamy kilka fajnych dodatków do samej rozgrywki czy do urządzenia, mamy fajny wygląd, no i topową specyfikację ze świetnym ekranem, plus głośniki stereo, które grają w naszą stronę. Nie wiem, czy oczekujemy czegoś więcej. I na samym końcu kilka słów o aparacie. Tak jak mówiłem, jest to urządzenie stricte nastawione na gaming, nie na mobilną fotografię. Natomiast mamy tu dwa obiektywy i ten drugi jest taki najbardziej sensowny w tym zestawieniu, jaki może być, czyli szeroki kąt. W sensie nie ma tu żadnej detekcji głębi ani obiektywu makro, to są obiektywy, które uważam za najbardziej bezsensowne. I sam interfejs jest dość mocno przemyślany, taki odświeżony, wygląda w porządku, ale bez jakiegoś zbędnego szału. Niezmiennie uważam, że fajnym gestem jest ten do przesunięcia, żeby odliczać czas właśnie spustu migawki. Zdjęcia są robione szybko, bez jakiegoś większego problemu. Mamy HDR z plusem, oczywiście przy HDR z plusem podwójnym te zdjęcia są robione dłużej, ale ten czas naświetlania jest po prostu dłuższy i wtedy no, ta scena jest po prostu troszkę bardziej dynamiczna, chociaż mam wrażenie, że czasami zbyt zasztuczna aż. Co do zdjęć, one w ciągu dnia są naprawdę bardzo dobre. To są zdjęcia 4:1, więc 48 megapikseli matryca do 12.
Szeroki kąt widać, że jest ciemniejszy, szczególnie w gorszych warunkach oświetleniowych albo kiedy tego słońca nie ma aż tak dużo, to widać, że różnica między kadrami jest zauważalna. W kolorystyce niestety też, ale w ciągu dnia jesteśmy w stanie wyciągnąć naprawdę bardzo przyzwoite zdjęcia, chociaż zwracam uwagę, to plastiki i dynamiki jak w topowych urządzeniach z Androidem niestety nie uświadczymy, a jeżeli chodzi o zdjęcia nocne, one są w miarę w porządku, ale dużo tutaj chyba najwięcej brakuje powiedzmy do tej półki wysokiej, średniej czy tej topowej, bo niestety na zdjęciach widać sporo szumu, one nie są takie jasne nawet przy najdłuższym naświetlaniu, niestety, więc nie jest to król mobilnej fotografii, normalne zdjęcia, również selfiaki wypadają w porządku, ale bez jakiegoś wielkiego szału. Zwracam uwagę, że nagrywanie 4K 30-60 klatek, natomiast niestety nie ma możliwości tutaj nagrywania i przełączenia się jednocześnie między obiektywami. Musimy zastopować wideo i rozpocząć je nagrywać ponownie. Podsumowując, ROG Phone czy też ROG Phone 2 Strix Edition to jest smartfon stricte skierowany na gaming i to widać, czuć po każdym elemencie zestawu, po samym smartfonie, po interfejsie, który oczywiście da się zrobić normalny, taki czysty androidowy, natomiast ta nakładka jest zmodyfikowana w ten sposób, że bardzo fajnie podkreśla naturę tego smartfona, która właśnie jest gamingowa, więc ja mimo wszystko bym sobie ją zostawił, natomiast jeżeli ktoś woli jakby takiego czystego Androida, można oczywiście sobie takiego również włączyć. Natomiast ten telefon pod każdym względem właśnie wypada albo dobrze, albo bardzo dobrze i to nawet nie patrząc na kwestię już stricte gamingu. Mamy świetną baterię z bardzo, ale to bardzo szybkim ładowaniem, bo przypominam, że to jest 6000 mAh, które ładujemy w godzinę 5, więc naprawdę bardzo, bardzo szybko. Mamy genialny ekran, poza tą jasnością minimalną, która mogłaby być po prostu trochę lepsza. Maksymalna jest świetna, 120 Hz, AMOLEDowy ekran, głośniki grające w naszą stronę z możliwością korekcji, topowa specyfikacja, oryginalny wygląd i tak na dobrą sprawę właściwie tylko osobom, którym przeszkadza wygląd ROG Phone'a i wolą telefony, które są bardziej bezramkowe, bo tutaj jednak no, nie ma takiego screen to body ratio jak na przykład w niektórych konkurencyjnych modelach, albo dla osób, które preferują bardziej klasyczny wygląd, no mógłbym nie polecić ROG Phone'a 2 Strix Edition. W innym wypadku no, wszystkie parametry naprawdę wypadają bardzo, bardzo fajnie i ogólnie uważam, że to jest naprawdę mega udany model, jedno z większych zaskoczeń w tym roku. A teraz przechodzimy do konkursu, jak zawsze na tym kanale bardzo prosty. Regulamin macie i daty wszystkie w opisie, do wygrania te słuchawki jedna osoba wygrywa. No i konkurs jest bardzo prosty, nie wiem, w jednym, dwóch czy trzech zdaniach napiszcie, która z funkcji ROG Phone'a 2 Strix Edition jest dla Was najbardziej unikatowa i dlaczego. Unikałbym wierszy, żeby po prostu nie robić tego zbyt długiego, ale kilka zdań uzasadnień jak najbardziej będzie miłe do poczytania. I wszystkie wyniki, tak jak mówię, będą również opublikowane tutaj i na moich kanałach social media. Dzięki bardzo, zapraszam do subskrypcji, szczególnie jeżeli chcecie brać udział w konkursie, bo jest to oczywiście konkurs dla subskrybentów, za polajkowanie filmu. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.